Cześć, ja jestem Snaq, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. W tym odcineczku dalej eksplorujemy jaskinię, którą znaleźliśmy ostatnio. No tutaj jeszcze nic takiego sobie nie zobaczyłem, więc nie wiem, czy ona jest duża, czy nie. Mam nadzieję, że jest duża i nie będzie właśnie ten odcinek taki troszeczkę nudny jak ostatni. Więc zapraszam do oglądania. Lecimy. A ja sobie ten odcinek nagrywam w serii. Czyli od ostatniego odcinka minęło w moim czasie zaledwie pięć minut. Aj, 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 jeszcze mnie... Mam nadzieję, że się nie spalę. Krytycznie, krytyczna sytuacja, to jest woda przecież. Co ja robię, czemu ja tu stoję? O właśnie. Nie no, ciekawie się odcinek zaczął, już prawie zginąłem na samym początku. Aha, no i redstone'a sobie nie zbrałem, ponieważ miałem zasypiony ekwipunek. No dobra, trudno. Człowiek uczy się na błędach. No ale ten odcineczek zapowiada się ciekawiej. O! O, już tam widzę creepera. Idzie do nas. Chodź tu. Hmm. No to nie było zbyt mądre. Dobra, <laughs> ponownie sobie wejdę tu. No dobra, tu widzę, że lawa nam kapie na głowę, więc tam nie ma nawet co próbować kopać. Idziemy tu górą. Oświetlę se to trochę. No i na całe szczęście tu jest dużo redstone'a, co mnie bardzo cieszy, bo go bardzo potrzebuję. Sobie go od razu zbiorę. To w sumie jabłko wetnę, co mi tam. No mamy tu masę lawy. Hmm. Dobra, ja się tam będę chciał dostać jednak. Pozbierać to już.
No a jakbyście się zastanawiali, po co mi ten redstone, to już mówię, że jest mi potrzebny na lampy, które są w pomieszczeniu, gdzie produkcja jest warzyw i nie tylko, ogólnie żywności, ale również do innych celów. Jednak się przydaje. No, żeby tego wykorzystywał w Alisław, tego jeszcze nie wiem. Chyba nie. Chyba zostanę przy latarniach tych małych. Też słyszę jakąś wodę, ale nie widzę, żeby tutaj była jakaś jaskinia. Może się tak po prostu niesie ten dźwięk. Hmm. Albo to chodzi o ten pewnie, co jest pod tym. No właśnie, to chodzi o to. Tam na pewno idzie iść do góry. Ale ja może sobie najpierw pójdę tu. Biorę sobie jeszcze trochę tego żelaza. Hmm. Fajnie. No i dobra, teraz musimy tam jakoś bezpiecznie dostać. Dobra, nie widzę, żeby tu mi gdzieś lawa kapała na głowę, więc... O, okej. Okay. Hmm. Tam znów było? Nie, coś tu chyba mamy. O! Zamknąłem dopływ lawy. I mamy tu jednak, już słyszę, zombiaka. A najpierw redstone. Taki priorytet. Gdy tego za bardzo nie zbierałem, bo tak, a po co mi to, na co? Tak się za bardzo nie bawię tymi mechanizmami. Teraz jednak to zbieram.
Ej, myśmy tu byli. I ja myślałem, że my jesteśmy... Aha. Tu chyba byli. Przecież my, my jesteśmy dalej w tej naciekowej, tylko niżej. Mam tu pochodnie. Więc byliśmy tu. A... Hmm. Aha. Już wiem, gdzie jesteśmy. Ja tego dołu nie oświetliłem. Stwierdziłem, że tu nic nie ma. A tu jednak było. To widzę, że tu jest całkiem sporo. Więc mój błąd. Hmm. No dobra, trudno. Mój błąd. <laughs> Na poprzednim odcinku jednak mogli, mogliśmy iść w tą stronę. Trochę poeksplorować. Dobra, i zbiorę sobie jeszcze to. Idziemy w tamtą stronę. Dobra, czyli jednak to nie jest nowa jaskinia. To jest ciąg dalszy. Tam na dół może pójść. No i w następnym odcinku myślę, że już będzie coś jednak z budowania. No, z budowania na pewno. To będzie sala sław. To jeszcze nie wiem. Tak zastanawiam. Skoczyć, czy mnie coś tu napadnie od razu. No idę se tu, bo już tym razem nie będę pomijał takich rzeczy. To już teraz to mnie nauczyło, że nie warto. Au! Nie zrzucił z tych skał. Uzupełniamy życie.
Stromo, stromo. Ciekawe, czy to jest jakoś połączone tymi górnymi częściami. Tam nie było nic. Całkiem wysoko. Pełne eku. Dobra, to wracamy teraz. Chyba gdzieś było złoto, ale to może te złoto sobie kiedy indziej wykopię. No, a w sumie po co mi zgniłe mięso, nie? Dobra. I tam żeśmy byli. Teraz jeszcze byśmy musieli sobie wyjść tam, gdzie ta lawa spływa. Zobaczyć, czy dokądś nas to doprowadzi. Lawa mi tu chyba nie zagraża bezpośrednio. Aha. A nie, tam jednak da się iść. Zdaje się, rozlała się. Kończy mi się kilof. To mnie niezbyt cieszy. Hm. Jednak tam nie przejdę. No i tak to widzicie, tak to jest na survivalu. Człowiek by se pobudował, no ale też musi trochę zadbać o surowce.
W ogóle, czy polecacie jakieś fajne mody do Minecrafta? Chodziłoby mi tu teraz o mody, które dałyby taki trochę realizm. I na przykład, że na przykład kiedyś coś takiego widziałem, słyszałem o modzie, który wprowadza coś takiego, że jak się buduje na przykład kopalnię, to trzeba było stawiać belki, takie wsporniki, żeby się ona nie zawaliła. Nie wiem, czy ten mod, bo on tam chyba był w testach, naprawdę nie wyszedł całkowicie dla graczy. Choć nie wiem, nie wiem jak się to zakończyło. Właśnie interesuje mnie, czy są takie mody, żeby zrobić taką serię w Minecrafcie, taką bardzo survivalową. Tą naprawdę... Tutaj wiecie, no zdobywasz sobie trochę roślinki, zrobisz chlebek se, no i se jesz. I se tak żyjesz. No i też nie, nie ma to jakiś tam wielki problem. Chodziłoby mi o takiego naprawdę mocnego survivala. I właśnie, że jakiś utrudniony crafting, tam rozłożony, złożony. Więc jeżeli znacie jakieś takie mody, takie bardzo survivalowe, to dajcie mi znać, napiszcie mi w komentarzu po prostu. Są takie mody, bo właśnie padły też propozycje, żeby zrobić serię na modach. No i w sumie ja właśnie też myślałem o tym. Tylko że ja bym chciał to zrobić tak naprawdę taki mocny, mocny survival. Nie mówię tutaj, że jak się padnie, to się kończy seria, ale właśnie coś na zasadzie bardziej rozbudowanego survivalu. W stronę idę. Znów tu coś domieszczę. A. Dobra, to jeszcze powalczymy. Masz. Au. Tu się ukrył. Au. Hmm. Więc jeżeli znacie takie mody, dajcie znać. No tam jeszcze złoto, ale to, to już nie będę tego robił na odcinku.
No to w sumie dobra, zakończymy sobie tutaj ten odcinek, żeby was nie zanudzać, jak stąd wychodzę. Yy, misja, że tak powiem, spełniła się. Mam prawie cztery staki redstone'u, więc jest fajnie. Więc dzięki wam za oglądanie tego odcinka. W następnym odcinku coś sobie pobudujemy. Może pokażę, jak buduję znów od podstaw, a może mm, salę sław będziemy kończyć. No to jeszcze zobaczymy. Więc dzięki wam za oglądanie odcinka. Zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć i na razie.